Od początku 2019 roku obowiązują nowe przepisy podatkowe, które nakładają na przedsiębiorców m.in. obowiązkowe raportowanie schematów podatkowych. Przepisy ostrzejsze niż chciała Unia Europejska. Kary za niewywiązanie się z obowiązków mogą sięgnąć nawet 20 milionów złotych. Jak się przed tym uchronić? Ale przede wszystkim, jak zrozumieć nowe prawo? O tym rozmawiamy w najnowszym odcinku programu. Drugi odcinek programu Prawomocni. Moim gościem jest partner w praktyce podatkowej Agata Dziwisz. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Pani mecenas, 2019 rok stoi właściwie pod znakiem największych zmian podatkowych niemalże od dwóch dekad. Dlaczego? Co się dzieje?
Rzeczywiście bardzo dużo tych zmian zostało wprowadzonych z początkiem tego roku. Jedną z największych zmian jest wprowadzenie tak zwanych obowiązkowych raportowań schematów podatkowych, Mandatory Disclosure Rules, czyli w skrócie MDR.
MDR. No brzmi to dość enigmatycznie. Czym one są?
Brzmi to rzeczywiście bardzo enigmatycznie i wielu przedsiębiorców nie wie, czym te MDR-y są. Są to tak naprawdę uzgodnienia, jak mówi ustawodawca, a w praktyce wszelkie transakcje gospodarcze, które zdaniem ustawodawcy powinny zostać mu zaraportowane w określonym terminie. Ustawodawca wymienia zestaw cech rozpoznawczych, poprzez które te transakcje gospodarcze my rozpoznajemy i stwierdzamy, że one podlegają pod zaraportowanie.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, jest to zmiana, która pokazuje, że większość działań gospodarczych w ramach funkcjonowania firmy trzeba komunikować do Urzędu Skarbowego. Czy tak jest właśnie?
Bardzo dużo takich działań prawdopodobnie trzeba będzie komunikować, natomiast w pierwszej kolejności trzeba przeprowadzić ocenę, co pod tą weryfikację podpada, ponieważ nie będą to wszystkie transakcje, będą to tylko te transakcje, które wyselekcjonował ustawodawca, co jest bardzo ważne i co należy podkreślić. Schematy podatkowe mogą się automatycznie kojarzyć z optymalizacją podatkową, a w praktyce absolutnie takiego znaku równości nie można postawić.
No dobrze, ale skąd się wzięły te MDR-y? Dlaczego my je wprowadziliśmy?
Żeby rzeczywiście mogły być stosowane i żeby przedsiębiorcy w ogóle wiedzieli, jakie obowiązki ich czekają. Brakowało w tym zakresie odpowiednio długiego tak zwanego vacatio legis, czyli okresu, w którym przedsiębiorcy mogli się dostosować do wejścia w życie tych przepisów. Brakowało też kampanii, można powiedzieć, ze strony Ministerstwa Finansów, czyli w efekcie w tym momencie Przedsiębiorcy bardzo często nawet nie wiedzą, że te obowiązki już ich dotyczą, a chcę podkreślić, że zostały one obwarowane bardzo dużą odpowiedzialnością, a nawet jeśli wiedzą, to mają pewien kłopot ze stosowaniem tych przepisów, bo to jest wprowadzony do ordynacji podatkowej cały rozdział, natomiast w styczniu tego roku zostały opublikowane objaśnienia do tych MDR-ów i te objaśnienia liczą 102 strony. Ja tutaj przyniosłam dla Państwa, żeby pokazać, to jest taka książka, którą tak naprawdę każdy przedsiębiorca powinien przeczytać i zrozumieć, a to jest napisane bardzo trudnym językiem, tak trudnym językiem, że doradcy podatkowi potrzebni są, żeby to odczytać tak naprawdę.
Pani mecenas, patrzę, rzeczywiście jest to kilkaset stron bardzo specjalistycznego języka. Zastanawiam się, czy rzeczywiście te prawo, które dostaliśmy od Unii Europejskiej, jest to same z tym, co wprowadził polski ustawodawca. Jak na to patrzeć? Rzeczywiście jest to ogrom specjalistycznej wiedzy.
Tak jest. Jesteśmy jako Polska prymusem, czyli wprowadziliśmy to jako pierwsi, ale co więcej, wprowadziliśmy to daleko szerzej, niż wymagałby tego od nas ustawodawca unijny. To znaczy te przepisy, które ustawodawca unijny przewidział, one są dedykowane dla podatków dochodowych. Natomiast u nas one dotyczą wszystkich podatków, na przykład podatku od towarów i usług. I proszę sobie wyobrazić, że są określone cechy rozpoznawcze, które determinują te schematy podatkowe, ale one są napisane językiem typowym dla podatków dochodowych, na przykład zmiana kwalifikacji dochodu. I teraz powstaje pytanie, jak taką cechę rozpoznawczą przetłumaczyć na język podatku od towarów i usług, który jest całkowicie odmienny od języka podatków dochodowych.
Jeden mały błąd może kosztować 10 milionów moją firmę?
Małą firmę, która ma przychody powyżej 8 milionów złotych, bo to są takie przedsiębiorstwa. To są przedsiębiorstwa, które muszą spełnić określone wymogi, ale rzeczywiście jeden mały błąd taką firmę, która taką procedurę powinna mieć, może kosztować 2 miliony, a w skrajnych wypadkach nawet 10 milionów złotych.
Rozmawiamy o MDR-ach jako zmianie, która jest kluczowa od blisko 2 dekad. Zmiana, która rewolucjonizuje myślenie o podatkach jako takim funkcjonowaniu firm, no to jak sobie z tym poradzić? No jeżeli jest sytuacja taka, że rzeczywiście ja jako teoretyczny zarządzający i osoba będąca właścicielem firmy muszę się bać, bo mogę odpowiadać osobiście, dodatkowo moja firma może odpowiadać jako przedsiębiorstwo, no to co mam robić? Gdzie szukać pomocy? Jak tej pomocy szukać? Czy w ogóle jest jakiekolwiek rozwiązanie? Czy można się odwoływać? Jakie są procedury sądowe? No, nie wiem.
Przede wszystkim pierwsze, co każde przedsiębiorstwo powinno zrobić, to zweryfikować, czy w tej firmie występują takie transakcje, które podlegają pod zaraportowanie.
Ponieważ te przepisy są tak skomplikowane, objaśnienia do nich tak długie, katalog cech rozpoznawczych można powiedzieć, że jest pomimo iż zamknięty, to tak naprawdę poprzez dość nieprecyzyjny język stosunkowo otwarty, więc tak naprawdę po pomoc w tym zakresie przedsiębiorca powinien zwrócić się do profesjonalistów, którzy będą w stanie te przepisy mu przełożyć. To oczywiście będzie kosztowne i czasochłonne, ale tutaj tego ustawodawca oczekuje.
Czy możemy wyobrazić sobie teoretycznie jakiś przykład, tak żeby pokazać, co może być przykładem takiego raportowania, tak, abyśmy wyjaśnili to bliżej.
Oczywiście. Tych przykładów, jak chciałam podkreślić, jest naprawdę nieskończona ilość. Takim bardzo prostym przykładem, który myślę można pokazać, jest zaproponowanie przedsiębiorcy, zaproponowanie pracownikowi przejście na samozatrudnienie. Czyli jeżeli chcemy w ten sposób zmienić sposób rozliczenia z naszymi kontrahentami, to nie jest wykluczone, że to będzie podlegało pod zaraportowanie.
Moim gościem była mecenas Agata Dziwisz, partner w praktyce podatkowej Kochański Partnerzy. Dziękuję, pani mecenas.
Dziękuję.